Moi drodzy, na scenę zapraszamy twórców filmu Inwestycja w pasję z Liceum Ogólnokształcącego numer jeden imienia Stanisława Staszica w Ostrowcu Świętokrzyskim. Zapraszamy, wielkie brawa.
Może zastanawiacie się, jak dotarliśmy do tego momentu. Właściwie co tu dużo gadać. Zaczęliśmy najzwyczajniej w świecie, od zgłoszenia się do pierwszego ogólnopolskiego konkursu filmowego Przedsiębiorcze Nastolatki. Nasz film, Inwestycja w pasję, trwał niecałe trzy minuty. Nasz, to znaczy naszej małej trzyosobowej drużyny, która składała się ze mnie, Miłosza Rondudy i naszego opiekuna, księdza Stanisława Gurby. Ja zajęłam się nagrywaniem, montażem, ogólnie technicznymi sprawami. Miłosz opowiedział historię swojej inwestycji w pasję i oczywiście pozwolił nam ją przedstawić, zaś ksiądz Gurba nadzorował pracę nad projektem. Później okazało się, że zostaliśmy nominowani razem z dziesięcioma innymi szkołami i dostaliśmy zaproszenie na trzydniowy wyjazd, w tym uczestniczenie w gali filmowej w Kinoteatrze Rialto, warsztaty filmowe, zwiedzanie kopalni Guido i zabawę w Energylandii. Dla mnie już sama taka wycieczka to doskonała nagroda. I tak oto stanęliśmy na deskach Teatru Rialto w Katowicach i odebraliśmy dyplomy. Nie otrzymaliśmy żadnej statuetki. Główne nagrody były trzy, za najlepszy film, najlepsze zdjęcia i za oryginalny pomysł, ale już sam fakt takiego wyróżnienia napawał nas niemałą dumą. Zwłaszcza mnie, ponieważ to pierwszy konkurs filmowy, w którym wzięłam udział.
Zespół z Ostrowca Świętokrzyskiego. Jak będziemy mieli zrobione zdjęcie, proszę o informację. Jest. Dziękujemy Państwu bardzo. Będziemy zapraszać kolejną drużynę.
Następny dzień zaczęliśmy od zwiedzania zabytkowej kopalni Guido w Zabrzu. Nasz przewodnik opowiadał zabawnie i ciekawie i całkiem dużo się nauczyłam z tej wycieczki. Później tego dnia udaliśmy się na warsztaty filmowe w Szkole Filmowej imienia Krzysztofa Kieślowskiego Uniwersytetu Śląskiego. Właśnie tam nastąpiła największa integracja między uczestnikami. Poznałam wielu utalentowanych ludzi, z którymi miałam przyjemność współpracować. I cieszę się, że mogłam trochę popracować na profesjonalnym sprzęcie. Ostatni dzień przysporzył nam innego rodzaju emocji. Bawiliśmy się w Energylandii w Zatorze. To był świetny wyjazd i już wiem, że to jedynie początek mojej filmowej kariery. W końcu jestem dopiero w pierwszej klasie. Klasycznie zapraszam na nasze social media, w których można obejrzeć inwestycje w pasję, ale także zachęcam do spojrzenia na profil na Facebooku Przedsiębiorcze Nastolatki. Tam znajdziecie link do całości gali filmowej i wiele ciekawych zdjęć z wyjazdu. Do następnego!